Siemanko, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj też taki szybki film porównawczy, bo klient zamówił oryginalny sworzeń do kości. No i jak znacie już nasze tutaj produkty, mamy tutaj ten hiszpański i za moment Wam pokażemy suwmiarką, jaka jest tutaj różnica między nimi, czy jest jakakolwiek różnica, także sprawdźcie to. Więc tak jak na tym filmie widzieliście, różnice są praktycznie niezauważalne. Na pierwszy rzut oka te dwa sworznie no, różnią się troszeczkę tym odcieniami tego materiału, ale myślę, że to tutaj nie ma większego znaczenia. No ten zamiennik tak bardziej profesjonalnie wygląda według moich tutaj odniesień tego, co widzę. No, grubości, wysokość i tak dalej, wszystko jest identyczne. Oczywiście do tych produktów pod filmem znajdziecie link. Także możecie śmiało sobie wybrać, czy to oryginał, czy zamiennik, porównać sobie te ceny tych produktów, a jeśli nie jesteście czegoś pewni, to tutaj Wam się wyświetla numer telefonu oraz tutaj Wam się wyświetla kod rabatowy, który możecie użyć także telefonicznie. Także z tego miejsca ja Was zapraszam do kolejnego filmu. Cześć!